Słuchaj, nie zapłacę 70 szmitgenów za zepsuty defrakulator.
To jest wielozakresowy kwantowy rezonator.
A czy defrakuluje?
Nie.
No, to jest zepsuty defrakulator.
A jakie ty masz pojęcie, fajfusie, o frakulacji? Na twojej planecie dopiero macie komórki, a zasięg nadal siada.
Tak, a twój gatunek żre siarkę. Więc powiedzmy 60 szmitgenów i wiesz jeszcze co? Zrobię ci przysługę, dorzucę ci pierda.
Hej, a Rick, a myślisz, że może ja też mógłbym coś tu kupić tak na pamiątkę, żeby mieć coś fajnego, wiesz?
Nie tutaj, Morty, zatrzymam się gdzieś indziej. No wiesz, zawsze jest inny lombard.
A, okej, ja tylko, no wiesz, ja pomyślałem, że ten robot tam wygląda całkiem spoko, no wiesz.
O, wygląda spoko, tak? I dlatego go chcesz.
Tak, no wiesz, ja myślę, że to jest inne od wszystkiego na Ziemi i no wiesz, ty zabierasz mnie w te różne szalone miejsca w galaktyce i no wiesz, i nie mam niczego, by pamiętać te podróże i tak fajnie byłoby mieć pamiątkę. No wiesz, bo gdybyś odszedł sobie albo umarł, albo coś, nie miałbym niczego, żeby pamiętać te wszystkie super rzeczy, które razem robiliśmy.
Okej, 6 dych, za rezonator i mój wnuk chce seks robota.